Siemaneczko wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Counter-Strike'a Global Offensive na moim kanale, tak jest. No i właściwie to będzie odcinek, który być może wyjaśni wam, czy jestem boostowany, czy nie, ponieważ w ostatnim odcinku niekomfortowo trochę się czułem. Yy, grałem słabo, tak podejrzewam, że grałem bardzo słabo, jak teraz tak spojrzałem, to rzeczywiście przed chwilą zagrałem sobie fajny meczyk, na którym dobrało mi dodatkowo Polaków. Jeśli dobierze mi Rusków, to będę musiał zrobić cięcie i po prostu nagrać jeszcze raz, ale tak początkowo jeszcze chciałem powiedzieć, że nagrywam ten odcinek. No tak, to był ten odcinek, to była taka ostateczność, ponieważ musiałem się uprosić mamy. Mam karę do tej pory za oceny po prostu, więc musiałem bardzo dobrze, bardzo dużo prosić mamę, żeby jakoś to nagrać. No ale coś tam się udało, żeby móc sobie nagrać. No i ogółem jeszcze jedną rzeczą jest to, że pozdrawiam Benio Monstera, jeśli dobrze mówię nick, który na urodziny wysłał mi M cztery A jeden S, atomowy stop, stop atomowy. Yy, Field tested, bardzo fajna broń, bardzo ładna, bardzo mi się podoba. Także dzięki ci wielkie, nie mam jej podmienionej, dlatego że jestem przyzwyczajony teraz do M cztery A cztery. No więc myślę, że zaczniemy sobie już grę. Dobiorę sobie jakichkolwiek graczy, nie będę grał z teamem, żebyście po prostu nie myśleli, że jestem kierowany. Także widzimy się w meczyku. Także rozgrzeweczka się kończy, no i kto, któż mógł się spodziewać, że akurat dobierze nam Dusta dwójkę? No każdy mógł się spodziewać, ale że lubię tą mapkę i akurat tutaj właśnie w drużynie yy, kontrterrorystów znam fajną, fajną, naprawdę fajną kryjóweczkę, fajną jedną, fajnego jednego trika, którego wam też mogę zaprezentować, jeśli będziemy załóżmy przegrywali albo, no zresztą sami zobaczycie. Także zaczynamy już meczyka tutaj trzy sekundy. No i dobrało mi Francuzów, dobrało mi y, wielu, wielu graczy.
Have fun, guys. Have fun. Have fun. Good luck.
Yeah, tak.
Good luck. Good luck. Have fun.
Uh, guys, can you say hello? Can you say hello?
Hello? Hello?
Okay, I'm recording uh, video to YouTube, okay?
What?
Yeah, I'm a small YouTuber.
What?
<laughs> Okej. Także oni już wiedzą, że nagrywam, więc może się postarają troszkę bardziej grać. Teraz wbijamy sobie na bombsite B i sprawdzamy trupa.
B, B, B.
O! It's B. Dobra, wszyscy tam w trupie byli, także mogę się tutaj już wystawić troszkę.
B.
O, wydaje się mi, że ich do dobijemy po prostu. Wow, ubity jestem, ale ich też ubiłem troszkę, także może jakieś wpadną... Wpadną asysty.
Uh, hey, go back. Go, go, one, go.
Yeah, kurde, nie widziałem gościa. Jest, dobra, jeden zabity. No i zabici wszyscy, fajnie, bardzo fajnie.
Nice.
Tek jest, tek, bierzemy sobie teka.
Good job, team.
So good job. <laughs> Mamy Francuza, mamy Francuza śpiewaka. Tak, ten gościu jest z Francji, ten taratatatata.
What? I killed two.
I... Wow! Unbelievable! Tak, zabił dwóch gości.
Easy game.
So easy. <laughs> Dobra, także rzucę sobie smoka teraz na longa, mojego popisowego, którego poznałem na Overwatchu Izaka, także on jest bardzo dobry.
Long.
I'm smoking long.
I see, I see then.
Hmm.
Shadow the fire.
Ej, żeby tylko nie miał wallhacka, to by było świetnie. I teraz tak, czy ktoś przyjdzie mi na shorta? Czy kogoś ubije na tym shorcie? Co ja mam za teka?
<laughs>
Oho, ho. Jest tu ktoś, jest tu ktoś. Tylko czy wejdzie na górę? Chyba nie. Dobra, zabity. Dwóch, dwóch trupów sobie leżących. Już? Kurde. So nice, guys. So nice. <laughs> Nawet nie musiałem nikogo zabijać. Znowu jest tak, że nie muszę nikogo zabijać, ale wrzucę im tego. Yy, kurde, co to tam było? Nowa czy Szymczak to był chyba nawet.
Easy.
I kupię sobie M K, ponieważ lubię M K. I teraz spróbuję y, przyczaić się właśnie na tym shorcie i pokazać wam tą sztuczkę, ponieważ jest już trzecia runda i być może uda się akurat pokazać wam coś fajnego. Nie wiem, jak wyglądam, ponieważ, yy, no szczerze powiedziawszy, o, on chciał, żeby go podsadzić. Yy, szczerze powiedziawszy, to mam kamerkę trochę inaczej ustawioną niż zazwyczaj, ponieważ po prostu nagrywam w trochę innej pozycji, no coś w tym stylu. Nie wiem, jakby to powiedzieć. Yy, ło, zafleszowałem się, okej. I teraz tak. Czaję się tutaj, patrzcie, można się tutaj bardzo prosto przyczaić, wchodzi long. Także niestety muszę już yy, zmienić pozycję.
Too long, too long.
Too long, okej.
Uh, okay.
I teraz tak, patrzę się, patrzę się.
Two guys low H P.
Yy. Dobra, dwóch zabitych na longu. Yeah.
Where are you lost?
Dobra, ostatni i ja sobie... Nie, nie biorę sobie A K, fajnie się strzela z M-ki.
P K, P K, please.
Maybe he's saving. Yy, no więc tak, szczerze powiedziawszy...
No saving me.
Yy, <laughs> he was near to B. No więc zabiłem gościa z bombside'a B. Okej, fajnie, fajnie, znaczy był obok B.
It's easy game. Easy peasy lemon squeezy.
<laughs> Yeah, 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 so easy. Także troszkę muszę sobie pochylić, posunąć, przesunąć, kurde, mikrofon. I lecimy z kolejną rundką, bardzo łatwą.
Blue.
Blue, kto jest blue?
Give me your U S P S. Uh, your Tech nine.
Uh, <laughs> yeah, I have tech.
Muscle. Nice.
Please. Oh, so nice. Kurde, chciał teka, to dostał teka, no cóż, i tak jest łatwo.
What? He came behind the smoke. Okay.
Uh-oh. Dobra, teraz mogą wchodzić, kurde, tym. O, mam. Teraz mogą wchodzić shortem, także spojrzę sobie. Or probably it's B.
Uh, B, B, B. Bomb B. Middle B.
One, one uh, mid, two mid.
Okej, two on middle. I teraz tak.
Okay.
Będzie chyba clutch.
It's loose. Go save.
Chyba będzie clutch. Splantowali na B. Mam pomysł. Tu flash, bo ponieważ coś tutaj mógłby być.
One short. One mid.
Dobra, zabita awka. Dobra, zabici.
Two last on B on set.
Okej, I'm going from tunnels. Oh no.
One on mid and one on set. Car. Or window. Car, car.
Okej. Oh, sorry. Sorry.
No problem.
Kurde, nie, nie wiedziałem, że akurat o to mu chodzi.
Hero.
E, on był na boksach tutaj na górze i tak mnie wystraszył, że nawet nie wiem, czy wy to widzieliście.
I go mid. I will kill all.
Ale było blisko, było blisko. Tamten z gościu zabił y, dwóch albo jednego. Także kupimy sobie jeszcze defa i polecimy sobie jeszcze jedną rundę tutaj tak w miarę na luzie. Potem najwyżej streszczymy pupę, ale no jest mniej więcej okej. Nawet nie wiem, który jestem w tabeli.
Jestem drugi, także w porządeczku. Nice. E, widzicie, z tym zabijaniem przez drzwi jest najgorzej według mnie, ponieważ no nie wiadomo nigdy, kto będzie pierwszy, tak? Ponieważ najczęściej jest to ktoś z terrorystów, zazwyczaj oni są na górze, tak? I chyba jest bombsite B. O kurde, zabici ogniem, to już nie wróży nic dobrego. Ale dobra, pomalutku. Tu nikogo nie ma i teraz tak. Hmm. Jest gościu ktoś tam na longu. Tylko poczekam sobie chwilę tutaj po prostu. Pozycje są zmieniane cały czas. Mam głośność na pięćdziesiąt procent, ponieważ większa mi jest niepotrzebna. I teraz tak. Flash.
What? Wow, go, go defuse, go defuse.
Dobra, jeden gościu zabity. Nice.
Last one mid.
Defuse, defuse, defuse fast.
Take uh, A V P please, behind you, behind you, blue.
Zabici, porobieni.
On city.
Okej. <laughs> Okay. I've got it. E, dobra, i komu by tu dać tą A W P?
Ooh, bot carry.
A W P for who?
Please, I need A W P, I need A W P, please.
For me, me.
I need أعطيها لي مصر.
<laughs> Oh, okej.
أعطيها له. آه.
Okay. <laughs> Ale gościu miał głos, niezły.
Here you go.
E, dobra, troszkę się zwiesiłem.
Ah.
Także jest okej. No i widzicie, mówiłem, że się uda pokazać wam, że jednak nie jestem taką lampką, takim noobem. Wystarczyło tylko dobrać jakichś tam strangersów i poszło w miarę prosto. Także tym razem sobie pójdę troszkę inaczej, bo zazwyczaj szedłem od tego shorta, chociaż mam tutaj kogoś, on ma awkę. O, o, dobra. Spróbuję zrobić coś w tym stylu.
Go B blue.
Wychodzę tu.
One behind the door on city.
Oh shit! One guy is on middle.
He see you, man.
Okej, przeskanował. Nice scan.
Ace, ace, let him ace.
Let him ace, yes, yes, yes. Eee, także on chyba chce Ice'a. Więc zobaczymy, gdzie jest ostatni gościu. Jakby to, to będę uciekał od ostatniego. Nice!
Nice.
So nice! Ace! Good!
Ace, ace, ace.
I give him, I give him an info.
No. Dobrało nam dobrych gości najwidoczniej. So nice, guys. Uuu! Look at chat, look at chat. Wyzywają nas od cheaterów, cholera. Znaczy, no mnie akurat nie, ale tamtych tak. Ale gościu przeskanował, gościu widział, że tam yy, strzela. Znaczy, że skanuje sobie gościu zawki, tak? Także tamten dał mu info i tamten strzelił, także wydaje mi się, że żadnych haków nie ma. Guys, have you any hacks?
No, no, man. I just assumed.
Okej, okej, okej. Bo gdyby mieli haksy, to po prostu bym wyszedł.
I don't, I don't love hackers.
Mi to. Zobaczymy sobie, tu nikogo nie ma. Zawsze sobie rzucam tak na zaś yy, granaty.
Okay, I'm noob.
Teraz tak. Dostał. <laughs> M P siedem chyba miał. Dobra, bierzemy sobie fleszyka.
Help me.
I nie wiem, czy wychylać, nie wiem, czy się opłaca. Ale tak, B.
Uh, B.
Słyszę kogoś na midzie. Okej.
I just stunned his change uh, weapons. I know I stunned this.
Okej. Tu ktoś chyba był, albo słyszałem po prostu mida.
I don't love hackers.
O, ho, ho, wystraszyłem się. Dobra, dostałem smoka, ale mam... A nie, nie mam flesza.
One car behind the door.
Dobra, wejdę sobie tu. Dostał, okej.
One uh, on site.
Wow, skąd? Oh no, guys. Defuse, <laughs> okej. I don't know where is he. Where was he, sorry. Nie wiedziałem, ale wszystko się udało ugrać. On jakoś tam, wiem, na początku powiedzieli, że jest przy bombsite.
Nice.
Dostał i patrzyłem się tam, bo wydawało mi się, że ktoś tam jeszcze jest, a jednak okazało się, że gościu był za mną. Ale spokojnie, zrobił mi plecy, nic się nie stało. Widzicie, czasami takie noob akcje mi wychodzą, ponieważ się nie zastanawiam, co robię i nie gram na słuch, tylko... Znaczy tak, zazwyczaj gram na słuch, ale teraz gram na wyczucie.
One go B, please. No, uh, go B, blue.
Okej, I'm going B.
Alright, alright, alright.
Alright, alright, alright. Patrzcie, jaki smoczek. Widzieliście kiedyś takiego smoka? Nie widzieliście, no to teraz już widzicie. Poszedłem sobie na shorta, ale pójdę sobie B. No cóż. Yeah, jest paka. Patrzcie na to. I leci nejdzik, i leci fleszyk. I koniec. To już jest koniec. To już jest... Już po rundzie, że tak powiem. Koniec już. O, tu ktoś jest, bo było słychać. Albo ktoś od naszych. O, o. Camper? I'm waiting on bombsite B. Poczekam na B, no bo po co będę się, że tak powiem, spieszył. Ostatni gościu z awką. Oh, nice.
Nice.
No i nie musiałem nawet się wychylać, widzicie? I o to chodzi też w kontrterrorystach, bo jak jesteśmy w terrorystach, no to wypadałoby raszować, a tutaj jednak trzeba trochę poczekać.
Ooh, Pit Viper.
dziewięć zero dwa, jeden, jeden na M V P, tak więc jest fajnie. Też mam tutaj majka, mikrofon. I ogółem jest mi ciężko czasami coś zauważyć.
Samina mina sandareu.
<laughs> I śpiewają Shakira. Eee, jest mi czasami ciężko po prostu zauważyć tutaj, co się dzieje, ale jest mniej więcej okej.
Yes.
Sing for me. Tak, niech sobie coś pośpiewają. No nie chcą śpiewać, o nie. O nie, już to już jest koniec. Jak już nie chcą śpiewać, to już nie, to mają wpierdziel.
Samina mina e
<laughs> No i co? No i co? Nice. Beatbox, yeah. <laughs>
You know, you know, you know, you know, you know, F F D Z, it's team.
Oh, probably I don't know. <laughs> Albo nie zrozumiem.
But it's noob team with the, not with the, خلاص, خلاص, sit.
You know, you know Virtus Pro? Virtus Pro?
Yes, it's me. I,
<laughs>
I, I win V S. Ooh, what a noob.
They, they are from my country. From my country, from Poland.
Me too. I'm Poland.
<laughs> You're from Poland?
Yes.
I'm from Poland too.
No, sorry, I'm from Algeria. <laughs>
<laughs> Speak siema, speak siema.
What is Shema?
Uh, hello.
Hello. How are you?
Speak siema. Speak siema. I'm fine, thank you. <laughs>
How are you?
No.
Oh shit, oh my god.
I'm fine.
I'm Khud, I'm Khud.
Wrong.
I speak Khmer.
You're hood? I can't kill anyone. Please give me some kills, please.
Give me skin and I will give you one kills.
<laughs> No, I can't give you any skin. I haven't skins.
Why?
Teraz już wiesz dlaczego.
Yes, you have. You can buy. I can't buy in my country.
I can't buy. <laughs> I haven't money. Trzy boty! No nie, wyszli już. Kurde, poddają się.
Oh, all rush kit. What the fuck? One.
Three bots, guys. O cholera, co się dzieje? Nie, to jest przesada, naprawdę. Ja myślałem, że wam pokażę jakiegoś dobrego skilla, jakąś wa- walkę czy coś, a tu dupa.
All rush kit. What the fuck?
Kurde. Ej, ja chcę go zabić. No way. <laughs> Ale zajebisty meczyk, kurde. Trzymamy fason, że tak powiem.
What the fuck? All bot versus humans.
Nie trzeba nic robić. All bots! Yeah! Go to, go to, go to middle, go to middle with knives.
Knife.
Yeah.
Knife, knife.
Yeah.
Okay, okay, knife, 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 the knife, the knife.
Knife. <laughs> It's unbelievable. Okej. Dobra, teraz to już trzeba się pobawić, naprawdę.
Knife, knife, please, please.
Yes, go, go, knife, knife.
O.
No kill.
Knife, knife.
<laughs> Come on.
<laughs> Yeah. Ej, cofają, cofają, ale fajne, ale fajnie.
Come on, bitches.
Kurde. No fucking way.
Zao.
Probably they, they goes to be.
He gonna plant.
<laughs>
<laughs>
<laughs> It's unbelievable.
Go, go, go.
When to be, no goes to be.
Oh.
Bot plant. <laughs> uh, ninja, ninja, wait, wait, wait.
No nieźle.
Ninja.
I'm killing this.
Oh, go, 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 go.
I'm a ninja, hey.
<laughs> Dobra, jest, zabici.
I'm ninja.
Jest, jeszcze jeden. Ja chcę go zabić.
Woo! We've got it!
Easy, easy bot. <laughs>
Oh, drop, yeah, nice. <laughs>
Lol.
Thank you guys, thank you guys. It's the best match that I ever had. Ever had, yeah.
<laughs>
Nie, wszystkie boty, nie, nie, ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę.
Nova two. Ooh, Nova two. I play with Nova two.
Mm, Nova dwa, mm, nice.
<laughs> You are Nova two. I'm Nova four.
Yeah, I'm, I'm Nova two, I'm gold.
You are.
Koniec meczu, <laughs> koniec meczu jest, zdobyłem sobie jakiś U M P, zaraz sobie zobaczymy, miejski D D P A T. E, zaraz sobie zobaczymy, co to jest za... Jak, jak wygląda w ogóle, jaka to jest jakość? Przetestowana w boju, czyli field tested. Ale nie widać bardzo tego zniszczenia na tym skinie, także fajnie. No i co, jestem taki boostowany, jakby tam było, że jestem boostowany, bo mi się wydaje, że aż tak bardzo boostowany nie jestem. Także mam nadzieję, że udowodniłem, że moja ranga jest mniej więcej słuszna. No, no nie wyszło, tak? Byliśmy za bardzo zgraną drużyną, za bardzo dobrze nam szło, żebyśmy mogli bardziej powalczyć, ale to też w porządeczku, ponieważ no był niesamowity fan, no i dogadałem się z Francuzem z Al... Nie no, tam gadał po francusku, ale tam jakiś z, Ale... z Algierii był, czy skądś tam. No, mniejsza z tym, tak więc dzięki jeszcze raz, pozdrawiam jeszcze raz ciebie, ziomeczku, za M cztery, po prostu zajebiście. Chociaż nawet nie pograłem, bo grałem M cztery A cztery, ale i tak dzięki wielkie, trzymajcie się wszyscy. Myślę, że następne odcinki też będą z C S A, tylko musi przestać mi dobierać Dusta, także no nie wiem, zbiorę sobie ekipę i pogramy sobie na przykład na Mirażu albo na Inferno. Mam nadzieję, że się podobało, zostawcie łapkacza w górę. No i trzymajcie się wszyscy do następnego. Cześć!